Witamy trenera Piotra Mandrysza w Nowym Sączu i zaczniemy może od tego, jak panu podoba się miasto? Czy zdążył pan w ogóle poznać tutaj już pewne zakamarki?
Witam serdecznie. Niestety nie. Na razie cała moja praca skupia się na tym, aby zorganizować tutaj kadrę na nowy sezon, jak również skompletować sztab szkoleniowy i praktycznie od rana do wieczora głowę mam tym zaprzątniętą. Więc myślę, że na takie rzeczy jak zapoznanie się z miastem przyjdzie czas w późniejszym okresie, gdy już będziemy mogli powiedzieć, że sztab szkoleniowy, on się już kompletuje, od poniedziałku powinniśmy być w pełnym składzie. Czy jak będzie kadra zawodnicza zbliżała się do ukończenia, no to wtedy na pewno z przyjemnością zapoznam się z atrakcjami Nowego Sącza, chociaż znam Nowy Sącz, bo nieraz tutaj byłem. Nieraz byłem tutaj w roli trenera obserwującego inne zespoły. Troszkę centrum znam, okoliczne, ale nie mogę powiedzieć, że jestem w tym bardzo dobry.
Wraca pan na ławkę trenerską po krótkiej przerwie. Wiadomo, był czas na odpoczynek, na spędzenie czasu z rodziną, ale przypuszczam, że w pewnym momencie chyba brakowało tych emocji, tych spotkań, gry o punkty.
Tak, tak. Moja praca w Termalice dobiegła końca z końcem listopada. No nie tak ją sobie wyobrażałem, ale po prostu musiałem nad tym przejść do porządku dziennego. Szczęście polegało może na tym, że akurat COVID, który nas, że tak powiem, zaatakował w tym roku, nie spowodował jakichś tam wielkich przerw w pracy, bo końcówka, która była bardzo intensywna. W ciągu półtora miesiąca te rozgrywki zostały zakończone i można powiedzieć, że rzeczywiście stęskniłem się za pracą. Cieszę się, że mogłem ją rozpocząć wraz z nowym sezonem, że mogę tą kadrę wspólnie z kierownictwem klubu skompletować czy uzupełnić po swojemu. No i czeka nas na pewno wytężona praca, bo jak wiemy, czasu nie ma wcale. Już w przyszłym tygodniu pierwsze spotkanie. Cykl przygotowawczy będzie opierał się na przygotowaniu zespołu metodą startową, bo inna nie wchodzi w grę. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. To dopiero czas pokaże.
Posłużę się takim przysłowiem veni, vidi, vici. Przybyłem, zobaczyłem, zwyciężyłem. Wiemy, że pan przybył. Mamy głęboką nadzieję, że będzie pan zwyciężał razem z drużyną, ale wrócimy do środkowej części. Zobaczyłem. Co pan zobaczył w Sączu, co w Sandecji generalnie? Co pana przekonało, żeby podjąć tutaj pracę?
Na pewno osoby tak prezesa klubu, pana Artura Kapelko, którego znam z czasów jego pracy w Górniku Łęczna.
Tam praktycznie, gdy zespół Łęcznej był w Ekstraklasie, było bardzo blisko tego, abym został ich szkoleniowcem. Także osoba wiceprezesa Arkadiusza Aleksandra, którego znam bardzo dobrze, który już 2 lata temu próbował ściągnąć mnie do Nowego Sącza. Wtedy to się nie zakończyło podpisaniem kontraktu, no więc po 2 latach koło się zatoczyło i teraz tutaj jestem, co niezmiernie mnie cieszy. Takie pierwsze wrażenie, które mam, to bardzo serdeczni ludzie wokół, bardzo uprzejmi, mili, chcący pomóc. Widać cieszący się tym, że Sandecja to jest marka, którą w Nowym Sączu jest taką sztandarową, że tak powiem, postacią, bardzo reklamuje miasto w Polsce, więc wszyscy się z tym klubem utożsamiają i mamy nadzieję, że te plany odnośnie stadionu i innych kwestii pójdą w dobrym kierunku i że za 2 lata już tutaj mieszkańcy, fani, ale również wszyscy pracownicy klubu będą się mogli cieszyć z gry na zmodernizowanym stadionie.
Na koniec jeszcze pozwolę sobie posłużyć się pana stwierdzeniem sprzed paru lat, że o awansach się nie mówi, awanse się robi. Wiadomo, na chwilę obecną cel nie jest postawiony jako awans, ale mimo wszystko coś z tymi drużynami musi pan robić, skoro uzyskał pan z nimi 5 awansów. I jakie aspekty piłkarskie będzie chciał pan zaszczepić w Sandecji?
No fakt, ze statystyką trudno polemizować, rzeczywiście tak jest, ale pracuje się w klubach, które mają różne priorytety. W tej chwili Sandecja jest klubem, który jest w przebudowie. Myślę tutaj o zespole. Potrzeba dużo czasu, aby zawodnicy poznali jakąś taką wizję mojej gry. Ja jestem natomiast trenerem, który lubi grać ofensywnie. Niemniej, żeby grać ofensywnie, trzeba mieć też ten fundament, a fundamentem jest na pewno dobra postawa całego zespołu w działaniach obronnych, bo dopiero na tym fundamencie można budować następne rzeczy, więc na pewno najpierw skompletowanie kadry, potem ustalenie sobie priorytetów na poszczególne miesiące, no i pchanie tego do przodu. A co z tego wyniknie, zobaczymy. No, podpisałem kontrakt na 2 lata. To jest na pewno czas, którym można się, że tak powiem, z zespołem pokazać ze strony dobrej, mam taką nadzieję, lub niedobrej. Wierzę, że raczej ten pierwszy wariant wejdzie w życie, ale do tego potrzeba czasu, cierpliwości. Wiadomo, że w sporcie są tak i zwycięstwa, jak również i porażki. Trzeba umieć z tym żyć i wyciągać z tego tylko konstruktywne wnioski.
Dziękujemy za rozmowę i co nam pozostało? Życzyć powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.